Dzień dobry, Skorpiony. Witam osoby spod znaku Skorpiona na czytaniu na marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Mam na imię Beata, pracuję z tarotem i z energią. Witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Jest nas sześćset trzydzieści pięć osób, to jest wspaniała liczba. Zapraszam, aby była większa, abyśmy mogli bardziej tworzyć naszą społeczność tarotową. Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, jeżeli myślicie, że warto. I chciałabym, żeby te czytania były dla Was inspiracją, bo pamiętajcie, że macie zawsze wolną wolę. Okej, no to Skorpiony. Czytanie dla Skorpionów na marzec dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zaczynamy. Co w pracy? W sprawach zawodowych? Ohoho, zaczęłyście Skorpiony z grubej rury, Chryste! Co w sercu, na, w emocjach, w uczuciach? O rany! Czego, co niespodziewane, co do Was przyjdzie, czego się nie spodziewacie, prawo niespodzianki? Skorpiony, no! Halo! Wasza postawa i nastawienie. No tak. Co robić? No, dobra. Czego nie robić, co zostawić, przynajmniej w tym miesiącu? Królowa Pentakli, okej. I ogólna y, energia na marzec dla skorpionów. Dziesiątka kielichów. Przedziwne to czytanie, przyznam się. Muszę się chwilkę zastanowić. Piątka kielichów w tle. O, drogie skorpiony, co ja wam... No dobrze, rozstrzał jest u Was, skorpionów, dosyć szeroki. Tak się złożyło, że wszystkie czytania akurat na marzec zaczynam od pracy, więc chyba, chyba, no to zacznijmy od tej wieży. Dla części z Was w pracy nastąpi jakiś totalny przełom, ale taki totalny. Albo zmienicie branżę, w której, będzie, w której pracowaliście dotychczas w innej branży i będziecie chcieli przejść do innej. Niektórzy z Was będą chcieli rzucić pracę. Niektórzy z Was będą mieli totalny kryzys w pracy, ale taki oczyszczający, to znaczy może dojść do sporej, ostrej wymiany zdań, w której wydawałoby się, że no nie wiem, jeden o poranku, a drugi o nocy, że nie będzie za bardzo porozumienia i będzie Wam bardzo ciężko się porozumieć i będą to bardzo trudne rozmowy, więc przetrwacie, spokojnie. Na szczęście pojawiła się nam dziesiątka kielichów, więc przetrwacie. Dla niektórych z Was jeszcze może być tak, że będziecie mieć w marcu, skorpiony, trudny miesiąc w komunikacji z innymi ludźmi. Trochę Wy będziecie, przyznam się, będziecie w tej swojej skorpionowskiej energii zawzięte, zacięte i nie będziecie skore, żeby pójść na kompromis, na łagodnie, coś zrozumieć, tylko nie, trzeba mu obciąć głowę. Taką będziecie mieć skorpiony, swoją skorpionową energią będziecie emanować. Na szczęście karty Wam mówią, namawiamy do łagodności, ok? Bo skorpiony, no chcecie kogoś, posz- będziecie mieć tendencję zarówno w pracy, jak i w emocjach, jak i w nastawieniu do życia, żeby ludzi kąsać. No na tym Wam zależy. Idzie wiosna, skupcie się na tym, co jest piękne, co jest fajne, co jest miłe, co jest takie wspierające, a nie na tym, co nie działa. Jeżeli nie działa, to po prostu słuchaj, to nie działa, trzeba to naprawić w pracy. I tyle. Bez wrzasków, znaczy pewnie nie wrzeszczycie, ale bez bardzo trudnych rozmów i możecie mieć jeszcze w pracy i tego, że będziecie mieć postawę, to jak nie będzie po mojemu, jak tak się nie stanie, to ja rezygnuję, rzucam papierami. Część z Was oczywiście tego nie zrobi, natomiast Was w środku będzie buzowało aż i będziecie mieć tego typu myśli. No sz... tak? No co to ma być, że mam w pracy tak i tak? To by trzeba było to i to. No po prostu gdybym tylko mogła, mógł, mógł rzucić tą robotę, to bym to zrobił w sekundę. O, takie będziecie mieć energię. Eee, jak to złagodzić? Ja chyba tu dopytam, no bo co ja mogę zrobić? No, wezmę Witches, Witches Tarot, bo no trzeba was trochę uspokoić, drogie skorpiony. No nie możecie tak Wyjdziecie na tą pustynię i kogo spotkacie, to łup go w nogę jadem. Pach. A to tak... Yy, niedobrze mi się to widzi. Będziecie zbyt, yy, zbyt yy, takie wojownicze, drogie skorpiony. I wybuchowe przy okazji. I zacięte jak jasny, jak jasna cholera. Dobrze, jak złagodzić kartę wieży dla skorpiona w marcu? Okej, okay. Drogi skorpionie, mamy tutaj taką radę dla ciebie, jak złagodzić tę twoją wybuchowość w pracy i tę taką zaciętość i takie to jak nie, to, to nie, to idź stąd. Znacie to, skorpiony, prawda? To jest wasza energia trochę w tych takich trudnych energiach. Co karty wam radzą? <laughs> Rozładujcie tą energię i zadzwońcie do kogoś, kogo lubicie, kogo znacie, kto jest waszym przyjacielem, przyjaciółką i po prostu się wygadajcie. Albo jeżeli nie macie do kogo, ale bardzo wątpię, żeby tak, że jed-, skorpion będzie, jest jeden sam na świecie, to możecie to wszystko napisać, te wszystkie dynamiczne energie, te frustracje związane z pracą, jak to tam aż was będzie nosiło, wszystko napisać na papierze, a potem zwinąć, <coughs> przepraszam, w rulonik i to spalić i puścić do góry, żeby trochę wam upuścić tej energii, żebyście sobie nie zrobiły kłopotów w pracy. Zadzwońcie do kogoś i się wyżalcie. Idźcie na spacer, włączcie jakiś ruch, bo to jest karta zawsze ruchu. Nie wiem, idźcie na spacer albo na siłownię, na basen, na co tam chcecie. Yy, spuśćcie trochę z lędźwi, z tego, z tego napięcia, tych zaciśniętych pięści prze-, poprzez ruch. Dobrze? Bo jak tego nie zrobicie, to będziecie mieć skłonności do wybuchów i narobicie sobie kłopotów, skorpiony. A po co wam to? Idziemy do wiosny. Świat staje się piękniejszy. Jak ja to mówię do mojego synka, będzie lepsiejsze pół roku idzie do nas, bo my, akurat ja kocham słońce. W uczuciach. No, skoro wam to towarzyszy ta energia wieży, a to jest wielki arkan, na szczęście mamy tą kartę gwiazdy, to trochę się zneutralizuje i jest szansa, że pójdziecie na ten spacer, drogi skorpiony.
Ach, część z Was, to tak z grubej rury teraz zacznę, część z Was będzie miała, podejmie decyzję o tym, żeby się z drugą osobą rozstać, jeżeli jesteście w relacji. Albo jeżeli randkowaliście z kimś, to dojdziecie w marcu do wniosku, że już więcej nie chcecie się spotkać z tą osobą. I tak jakby bardzo realnie ocenicie, co macie w relacjach. Może być taka sytuacja również, że to jedna grupa. Inna grupa może być taka, że odwrotnie, przy karcie sądu ostatecznego nie będzie tylko powiedzenie aha. I na przykład jeżeli jesteś singlem, singielką, to w marcu powiesz dosyć. Albo czekasz na kogoś lub czekałeś, to sobie powiesz dosyć, idę dalej. Nie będę dalej na ciebie czekać, czekała. Lub e, podejmuję decyzję taką, że jestem gotowa na to, żeby się otworzyć na nową relację, żeby kogoś poznać. Nie będziecie już tkwić w czymś, w emocjach, w uczuciach, co wam nie pasuje. Ok? Rozumiecie to? Jeżeli nie rozumiecie, to napiszcie w komentarzach, to ja to wyjaśnię, bo nie wiem, jak to bardziej jasno powiedzieć. Będziecie chcieli w marcu mieć taką właśnie jedność, że... Znaczy jedność, niedobre słowo. Że jeszcze przed wami, jeżeli coś się wam w życiu uczuciowym nie udało, to przed wami jeszcze jest szansa na bardzo fajne życie uczuciowe, satysfakcjonujące, ok? I podejmiecie w związku z tym yy, kroki i działania, żeby to zdobyć. Tak? W niektórych kartach y, Tarota karta sądu y, ostatecznego jest jak, jak pokazana jako, i nazywa ją się tak też, jako zmartwychwstanie, więc jeżeli mieliście słabe relacje albo singlami byliście, to w marcu dojdziecie do wniosku, y, Skorpiony, że nie chcecie być singlami i że y, chcecie sobie budować y, swoje życie uczuciowe. Zdecydowanie i, i to będzie ważny krok, bo to jest arkan wielki i na pewno Wam się uda. Może nie w marcu, natomiast podejmiecie takie wyzwanie i z taką otworzycie sobie swoje serce dla innych ludzi. To jest super.
W relacjach jeszcze może być tak, bo to nie tylko odchodzenie. W relacjach może być tak, że jeżeli jesteście w relacji, że skorpiony będziecie mieć pomysł na to, co zrobić, żeby było fajniej w relacji, żeby było bardziej satysfakcjonująco, żeby było bardziej emocjonalnie, żebyśmy byli oboje zadowoleni. I czy jesteś kobietą, czy jesteś mężczyzną. Będziecie, może macie skorpiony taką tendencję, że powiecie swojej partnerce albo partnerowi, słuchaj, co możemy zrobić, żeby było fajniej? Może pojedźmy gdzieś, może pójdźmy na kolację, może będzie Dzień Kobiet, drodzy panowie. Pokażcie swoim kobietom, że je kochacie. Hmm? E, czy panie, powiedzcie swojemu mężczyźnie, że wow, jak fajnie to zrobiłeś, dałeś radę, jestem z ciebie dumna. Wróciłeś z wojny, zwyciężyłeś, tak? Bo my pamiętamy, dziewczyny, mężczyźni do pracy to idą na wojnę, do domu wracają i chcą mieć spokój, a skorpiony to już w ogóle. Więc zobaczcie, drogie skorpiony, co możecie ulepszyć w swoim życiu uczuciowym, żeby było lepiej. Co możecie zrobić? Wy osobiście, nie co partner ma zrobić, co wy możecie zrobić, ok? No właśnie, co możecie zrobić? Drogie skorpiony, <sighs> planety wam sprzyjają. Właściwie jakichkolwiek działań się nie podejmiecie, jeżeli będziecie miały, skorpiony, pomysł na wyczyszczenie chałupy, zrobienie porządków wiosennych, trochę wcześniej, ale w marcu to już się chyba robi. Ehm, pomalowanie, remontu, yy, posegregowania ciuchów, zaplanowania wakacji, cokolwiek będziecie chciały zrobić w każdym aspekcie waszego życia, planety wam sprzyjają i wam się to uda. Co do was należy? Musicie, musicie, nie lubię tego słowa, miejcie przeświadczenie, że tak, zasługuję na to i to się spełni. I yy, skupcie się też, ja tak lubię o tej karcie myśleć, bo to jest cudowna karta tarotowa, że moje marzenia jestem w stanie zrealizować. Cokolwiek to jest. Nie mówimy o locie na Marsa, bo na razie jeszcze nie latamy. To trochę by, by się nie dało zrealizować. Ale na Księżyc już teoretycznie tak, bo już ktoś tam poleciał. Natomiast Skorpionie, skup się na, przy tych kartach, co tu masz, to, to żeby tak właśnie wyłagodzić tą energię tego wybuchu, tej wieży i co możesz polepszyć, skup się, Kobieto, dziewczyno, czego ty potrzebujesz od mężczyzny i mu to powiedz. Potrzebuję od ciebie tego, tego, tego i tego. Co ty na to? Prawda? Chciałabym mieć poczucie bezpieczeństwa, żebyś więcej spędzał ze mną czasu, nie wiem, żebyśmy więcej wyjeżdżali na weekendy albo spędzali czas przynajmniej raz na dwa tygodnie bez dzieci. Co ty na to? Takie mam marzenia. Pojechać na wakacje gdzieś. Co ty na to? No bo przecież on się nie domyśli, no nie czyta ci dziewczyno w myślach. I tak samo my kobiety nie czytamy w myślach mężczyzn. I drogi mężczyzno, to samo. Powiedz swojej partnerce, że słuchaj, marzę o tym, żeby, nie wiem, przebiec maraton. Co ty na to? Dasz mi taką przestrzeń, bo będą z tego powodu treningi i będę mniej poświęcał czasu. Na przykład tobie. No ale trzeba się komunikować. I mówcie do siebie, jeżeli macie partnerstwo, o własnych marzeniach. Jeżeli jesteście singielkami i singlami, to napiszcie sobie na kartce swoje naj, najważniejsze marzenia od jeden do dziesięciu. Jeden to jest priorytet, co byście chciały. I popatrzcie, aha, chciałabym to. Dobra, co mogę zrobić, żeby to spełnić? Tak wam radzą karty. To chyba jasne. Jak coś niejasne, to proszę piszcie. Czego nie robić? Drogie skorpiony, bo no przy tej karcie, żeby po, pomyśleć o swoich marzeniach, no to jest oczywista oczywistość, że karta Królowej Pentakli, czyli Królowej Monet, która, no Królowa Monet, czy ona marzy? Wiecie, o czym marzy Królowa Monet? O nowej pralce albo nowej patelni. No to, to raczej nie są wasze marzenia. Więc yy, nie, nie starajcie się swoich marzeń zdeptać tym, no ale co ja marzę o wakacjach, nie, jak nie mam kasy? A Królowa Monet powie, oczywiście, że nie masz. To jakie wakacje, człowieku, zapomnij. Yy, tu trzeba na czarną godzinę, Królowa Monet zbiera na czarną godzinę, odkłada. Więc karty wam radzą, żebyście tego nie robili, żeby odpychać trochę tę energię, zwłaszcza przy tej, yy, będziecie mieć skłonność do martwienia się. I yy, jak uwolnicie energię marzenia, to co się pierwsze pojawi? Ale jak to? Przecież to jest niemożliwe. Załóżmy, że posłuchacie mnie, Beaty, napiszecie sobie w punktach swoje marzenia. I pierwsza myśl, które karty wam mówią, to jest niemożliwe, to jest w ogóle nierealne, żeby się spełniło.
I ta karta Wam mówi, nie, nie zastanawiajcie się nad tym. Zostawcie to, niech wszechświat, świat za Was to załatwi. No może, nie wiem, stanie się cud, no. Bo chodzi o to, żeby się wspierać marzeniami i naprawdę wtedy dobrze przeżyjecie ten marzec, okej? Nie, nie zduszajcie swoich marzeń w zarodku, że to jest niemożliwe, dlatego że nie mam kasy na to. Ani ur-, znaczy nie mam urlopu. No i teoretycznie nie ma szans na urlop, ale może się, nie wiadomo, co się wydarzy. Świ-, świat, to co wysyłamy do wszechświata, często do nas wraca, a my poprzez swoje myśli, uważajcie na myśli w marcu, będziecie mieć skłonność do tego, żeby się zamartwiać, y, rozkminiać jakiś temat, dlaczego on tak, a dlaczego ona tak, a co w tej pracy tak. Nie, i nie będziecie spali. Będziecie mieć, może, przez to będziecie gorzej spali. Będziecie się tłuc po nocy jak wampiry, upiory. Bo y, to poleci po tym. Napiszecie listę marzeń i poleci. To jest niemożliwe, to, to jak to mam to zrealizować? Przecież nie ma to tego. Nie, wyhamujcie te myśli. <laughs> Odwracamy to. Zwłaszcza, że arkan mały. Macie na to wpływ, jak reagujecie emocjonalnie. Bo wasza postawa, będziecie właśnie przy tych same, dużo mamy tutaj mieczy. Więc y, będziecie rozkminiać wszystko. Król mieczy siedzi na tronie i myśli. No dobra, mam takie marzenia, jakie mam szanse do realizacji? I król mieczy stwierdza dziesięć procent. No to se myśli, no, no to fajnie. No to ona mi tu powiedziała, że to marzyć, ale realizacja jeden. Zostaw to. Skup się na tym. Rozkminiaj oczywiście rozsądnie, zwłaszcza w pracy, kochani. Bo tak trochę żartujemy, ale y, y, w pracy bardzo Wam się przyda y, król y, mieczy. I rycerz mieczy, który, bo to jest, który, to jest rycerz mieczy, przepraszam, y, który będzie tak, żeby hamować swoje wypowiedzi, bo wtedy będzie wybuch. Idź pobiegaj, idź się przejść. Idź na siłownię, na basen, na co tam chcesz, bo będziecie trochę wyrywni, będziecie negować wszystko z tymi dwoma kartami, tak?
A tu karty Wam radzą marzyć i zrób wszystko w dziesiątce kielichów, żeby Twoje marzenia się spełniły. Zobaczcie, oni widzą swoją przyszłość. Dobrze. I powiedz sobie, drogi skorpionie, ode mnie to zależy, jak przeżyję ten miesiąc. Bo mogę być wkurwiony i zmęczony, bo nie będę spał, i nadpobudliwy i taki wojujący, ale mogę być też łagodniejszy, bo mam wpływ na to, co robię. Biorąc pod uwagę, że dostałem taką informację, że nas tak świat, energie będą pchały, no to przecież możesz to wyhamować. Aha, idzie mi nerw, biorę oddech, idę się przejść, patrzę, jaki świat jest piękny, budzi się do życia, do natury. Wspominam fajne rzeczy, fajne sytuacje z przyjaciółmi, z rodziną, z ludźmi, z którymi jestem blisko. To Was uratuje, drogie skorpiony, przy tych wybuchowych <laughs> energiach bardzo oceniających. Skupcie się na tym, że są wokół Was osoby, które Was lubią, kochają, akceptują, są z Wami, chciałyby y, mieć z Wami kontakt. No to pozwólcie, a nie tylko ucinać. Zwłaszcza w tej karcie marzeń. Dziesiątka tutaj też jest taka, że możecie odnaleźć siłę, żeby nie powybuchać tu, w rodzinie właśnie też i u przyjaciół, i w takiej, w takiej energii spełnienia, że idzie właśnie to lepsiejsze pół roku, jak ja to mówię. I że może dzisiaj jest tak, jak jest i czuję się tak, jak się czuję i mam, no nie umiem innego słowa użyć, no kurwa, to wyłagodź to. Idź na basen, to nawet to ja bym odczytała, idź na basen, się przepłyń. Yy, popatrz, że nie wszystko jest takie wkurzające. Dużo jest wokół ciebie dobrych rzeczy. Yy, I szukaj relaksu, yy, ta, sposobów, w jaki się relaksujesz, to to rób. Im, jak najczęściej możesz. Dziękuję Wam, drogie skorpiony. Zachęcam, żeby właśnie obejrzeć jeszcze ascendent, bo już zbliżamy się szczęśliwie do końca yy, dwunastu znaków. Ascendent, Księżyc, Wenus i Merkurego. To Wam może da więcej inspiracji, poszerzy wiadomości. Zachęcam do udostępniania, lajkowania, komentowania. Cieszę, cieszę się, że jesteście i, i jak to mówią, wszechświat nam sprzyja, kanał się rozwija. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę, żebyście byli łagodniejsi w tym marcu, mniej wybuchowi i skupili się na Waszych marzeniach. Pozdrawiam serdecznie, cześć, do następnego filmiku.